Fade, main, main.
Dobra, Nice. Oh no.
Typical.
Nice shot.
Uh, B. B main. One jumping. Two, both B, both B.
I'll find you.
Bro, so
Dobra, nice, mamy rundę. Pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę, o subie, jeśli jesteście nowi. Pamiętajcie również, że możecie mnie wspierać. Wbijajcie też na Discorda. Ja już nie przedłużam, lecimy dalej.
Goodbye.
Nice shot, Fade.
Side?
Hey, Jet on site, on site, there's site.
Have you revealed?
Don't have.
You can wallbang, you can wallbang.
Spike planted.
Still waiting.
Wait, maybe you can reveal under. Can you reveal under, Heaven?
Bring them down.
Hmm.
One under.
Bring them down.
One John.
We'll catch them.
One enemy remaining.
Let's go!
Wait after reveal. Reveal.
I'll find you.
A, czekali.
You should run.
What? O nie, nie chcę reveala.
I'm up, I'm up.
Czy reveala, Reza. Gdzie mój... Gdzie moja broń? Gdzie moja broń zniknęła? To nie jest moja broń.
Open on me.
Have my ulti.
Spike planted.
Can be market, be careful.
Take them! Last player standing.
Czemu ja w to wszedłem?
One enemy remaining.
Dobra, ale wie gdzie jest dzięki śladom. Wiecie co jest najlepsze? Że ja mam dwie lewe ręce do grania. Chociaż nie no, nie idzie mi tak źle, pięć pięć nie są żestokie.
A lot of big guys. Destroy reveal three.
Fuck, przestraszyłem ich, nie musiałem tego niszczyć. Dobra, już trudno. No way. Dobra, czekajcie.
Zabiłem jednego!
Face your fear!
Nice try, mordo, nice try. Weźmy tego.
Bring them down. Oh my god!
Can be short, bro.
One enemy remaining.
Last cat.
Spike down A. Team A.
Myślałem, że już go nie zabiję, nie? Bo ten spray to był taki spray śmierci mocno.
Nothing's perfect, but that's
All B.
take hold.
Nie trafiłem. A to wall był. Kupić ka karam...
Are they side?
Karambita River czy katana? O nie, ja bym chyba katanę kupił.
No, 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 no. Main can be copy, can be mid. Both right, bro.
Bring them down. Where are you?
Yeah, all B.
Close, close. Kurde. Że drugiego nie zgarnąłem, nie? Ale fajny smok. Pewnego dnia po prostu hej, chcesz moda? No co, i to było wygranie jednak w tych, nie? W próbkach.
And B tag.
Dzięki Dicy za followa. O, nie zdefuję, chłop, szkoda.
Last player standing. Clutch.
Dobra, siedem pięć to nie tak źle, nie tak źle, nie?
Stand tall, you can get through it all. I need some energy, anxiety's no friend of me. I have a short
I'll find you. Reloading. Mark one. Nightmare, take them! Bring them down.
Nie no, bez jaj, że nikogo w sajcie nie ma.
B three. Can you rotate now?
Jezu, te smoki są tak beznadziejne. Ej, no zająłem site.
Let's go B, let's go B. Let's go B.
Co?
Down.
Behind!
Spike down A.
Czemu oni ze mną nie weszli? Czemu oni ze mną nie weszli?
Yeah.
Nie rozumiem tego! Zultowałem, zająłem site, mieliśmy smoki, wszystko. Sam wszedłem w ten pieprzony site. Sam wszedłem w pieprzony site.
Player standing.
Nikt ze mną nie wszedł w ten pieprzony site.
Spike down A.
Zająłem... <laughs> Co to jest? Co to jest? Nie rozumiem tego. Co to jest za wall na przykład? Przecież mogłem sobie na niego wskoczyć.
Two kills and then the rest.
Co? <laughs> Nie mogę. Przecież ty nawet spajka nie masz, mordo. Czego to? Co on robi? Dobra, nie, G G, szkoda.
Make two kills and then the rest bro.
Unlucky, jakby Ascendant to nowy Silver,
thirty seconds.
thirty seconds left.
sorry. Nie rozumiem, co tu się dzieje. No, Brimstone się ze wszystkich smoków na początku rundy wywala i jeszcze źle je rzuca. Od tego zacznijmy. Że chłop jeszcze źle te smoki rzuca. Chłop, co rzuca smoki tu i tutaj. Kiedy mogłem cały heaven zająć dzięki temu, nie?